Witam, witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny motocykl. Mamy tutaj maszyny od klasy 125, plus takie naprawdę spore motocykle, zarówno turystyczne, choppery, cruisery, nakedy i sporty, czyli tam, gdzie nam serduszko puka najbardziej. Ale dzisiaj na ściance mam motocykl, który dla początkującego turysty motocyklowego myślę, że będzie bardzo fajnym wyborem. Jest to BMW GS 300, 310, czyli tak naprawdę najmniejszy z gamy całego GS-a, tego no, legendarnego już GS-a, bo ja nie wiem, czy jest coś tutaj w ogóle z klientów, którzy szukają nas turystyka i każdy słyszał legendę, że nie no, GS to jest najlepszy, wszyscy w tego GS-a, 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 1250, 1300, 1200, tego starszego, wszyscy GS. Coś w tym na pewno jest, nie będę mówił, że nie, na pewno to są motocykle, które komfortem prześcigają całą masę Japońców, ale dzisiaj, jeżeli byśmy opierali się na segmencie stricte takim no, raczkującym, no co tu dużo mówić, 300 to ma generuje moc 304 koni mechanicznych, czyli w takim segmencie dla kogoś, który chce się nauczyć, chce się dobrze w to wprawić i nie chce się przejechać na tym, czyli chce, żeby to faktycznie ładnie wejść w tą wyższą moc, ale też na przykład może odwrotnie, jest niski i nie chce mieć motocykla ciężkiego, albo nie wiem, no albo dziewczyny, które też chcą się czuć bezpiecznie, to uważam, że motocykl, który jest lekki, będzie dużo oczywiście bezpieczniejszy na start. No i myślę, że właśnie takie było założenie BMW, że te 300 są po prostu lekkie, zwinne, ale za to pozycje mają tak jak w motocyklu turystycznym. Fajna sztuka nam się trafiła, 20 tysięcy przebiegu, motocykl z 2021 roku, cały w oryginale. Uważam, że mega fajnie zachowany egzemplarz. Jeżeli coś takiego chodzi Ci po głowie, no to zostań ze mną do końca. Ja już prezentuję Ci coś więcej o tym modelu. Zobaczcie sami, BMW G310 GS, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, najmniejszy z całej gamy GS-ów, ale czy najgorszy? Myślę, że absolutnie nie. Dla kogoś, kto faktycznie, tak jak wspomniałem, wzrostem nie grzeszy, chce mieć coś lekkiego, zwinnego, ale nie chce 125, czyli ma już prawko, nie chce Hondy, nie wiem, Varadero, tej małej 125, chce mieć coś w takim segmencie, ale jednocześnie nie chce jakiejś 600, nie chce 700, nie chce 800, po prostu chce mieć coś najlżejszego. No to faktycznie ta BMK jest w prowadzeniu się niczym rower, bardzo ładnie, płynnie to się wszystko tutaj dzieje, no bo jednak wciąż gadamy o motocyklu marki BMW, więc tutaj musi komfort być na wysokim poziomie i jest. Egzemplarz fajny, bo 20 tysięcy przebiegu, motocykl tak naprawdę zachowany cały fabryczny. Tutaj jedyne co jest nieoryginalne, to dołożone są regulowane klamki, ale jakby stricte z BMW właśnie G310, niełamki po prostu regulowane, handbary, w sensie takie osłony symboliczne, Hepco Becker, gmole na przód motocykla. I chyba tyle, reszta to jest motocykl w serii, ale fajnie zachowany, te plastiki, wszystko tak jak wspomniałem wcześniej w oryginale. Jedyne chyba dla osoby, która zwraca uwagę na detale, no to tutaj na samiutkim rancie tej owiewki takie lekkie zadrapanie. Tutaj na samym czubku wydechu też jakiś taki mikro, więc podejrzewam, że on się mógł, nie wiem, przewrócić cokolwiek, no ale to jest drobiazg. Oczywiście wszystkie plastiki w serii, nielakierowane, fabryczne naklejki jeszcze od dealera.
BMW, rama oczywiście, felgi, zawieszenie, to wszystko picobello, więc tutaj absolutnie się o to nic nie martwicie, jedziecie, sami też się tym motocyklem przejeżdżaliśmy, jeździ to tak jak powinno, skręca, hamuje, wszystko jest perfekt. Więc od tej strony jest lala po lewej stronie, bardzo ładny, nic się tutaj nie wydarza, więc spoko opcja. Opony 2022 tył, 2023 przód, ładny bieżnikowo, napęd spoko, zawieszenie spoko, klocki, tarcze z tyłu, z przodu fajne. Nic tu więcej nie chcieć. Sam silnik bardzo fajnie pracuje, więc tutaj też bez zastrzeżeń jednak wciąż, bo tak jak gadamy o BMW, które ma kilka lat, więc tutaj musi być tak jak jest. Oczywiście od nas komplet dokumentów do rejestracji z przeglądem, ze wszystkim tak, żebyście mogli pójść prosto do Wydziału Komunikacji go zarejestrować. Wtedy koszt rejestracji to całe 120 zł. Wychodzicie z wydziału, robicie ubezpieczenie, koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, skarbówki, nic nie płacicie. My stawiamy na ten motocykl fakturę, więc od nas to kupujecie, a nie jak to różnie tam gdzieś czasem w Polsce bywa. Jeżeli jesteście gdzieś tutaj lokalnie z okolic Żartowa, no to oczywiście taki motocykl po oględzinach dostarczymy Wam całkowicie za darmo, w gratisie, żeby te pierwsze kilometry robić już u siebie w okolicy, więc o to się też nie martwcie, ale jeżeli jesteście z dalszej odległości, też jest na to metoda. Możecie sobie zamówić transport tego motocykla pod swój dom, a właściwie zamówić oględziny. Dzwonicie, pytacie się, ile kosztuje dowóz do waszej miejscowości. Płacicie z góry za sam dowóz, my do Was przyjeżdżamy z motocyklem. Jak Wam się podoba, płacicie za sprzęt. Jak nie, straciliście tylko tyle, co koszt dojazdu, więc jest to naprawdę fajna alternatywa. Nie musicie wtedy tracić czasu na poszukiwanie motocykla po Polsce, no ale wiadomo, myślę, że jest to takie uczciwe w obie strony. Ale no jeżeli macie swojego busa czy przyczepkę, świetnie, zapraszamy do nas do Żartowa, zjemy sobie piąteczkę, pogadamy, będziecie mogli zobaczyć ten sprzęt, ale też porównać go z innymi, zobaczyć, co tam mamy w ofercie, więc zapraszamy Was serdecznie. No i co, myślę, że to chyba nie ma co przedłużać. Oczywiście motocykl można kupić na raty, dwa kluczyki przy okazji, więc zadzwońcie, zapytajcie, jeżeli nie wiem, brakuje Wam 5000, 10, to wszystko można sobie w raty rozbić, więc o to się zupełnie nie martwicie. I co? Bawara, ledzik już do jazdy dziennej, zawsze trochę coś sympatycznego. No, myślę, że zawsze będziecie mieli BMW, a nie jakąś małą motorynkę. Zapraszam na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. No i pamiętajcie, żeby zostawić suba na tym kanale, wtedy chętnie podzielimy się z wami jakimiś informacjami o innych motocyklach. Ja tymczasem odmeldowuję. Lewa w górę. Siemanko. Hej!